W moją stronę.
No, panowie, przygotujcie się.
Ej, to musimy zachować jakiś pozory chociaż. No, tak jakby do połowy, do połowy, dobra, i włóż. Dobra.
O kurwa.
Nie.
Znowu. Ej, to będzie wstyd, jak my będziemy wisieć bardziej od tej dziewczynki.
Bo ja na pewno będę, nie?
O Jezu.
Dobra, spokojnie. Się nam nie stanie.
No to na pewno. Ale jest takie uczucie, że ja pierdolę.
Nie.
Ej, a też się tak dzieje z brzuchem?
Tak, lepiej. 5 razy lepiej.
Gorzej, fu. To nawet nie może.
Ja mam teraz takiego samego. Weź.
Ja pierdolę, nie.
Muszę jakąś odległość zrobić. Krzychu, jaki czerwony, jak do góry lecieliście, nie? Normalnie. <laughs> To było coś takiego.
Daj spokój.
Ja mam emocje, nie? Przed tym.
Jezu.
No, jesteście żywi.
Nie wierzę, co to jest w ogóle, nie?